Dzień dobry kochani, tu Agnieszka. Zapraszam serdecznie do kolejnego nagrania. Dziś zabieram Was do mojego ukochanego miejsca na ziemi, gdzie mam szczęście mieszkać już od prawie dwudziestu pięciu lat. Do krainy piękną naturą, europejską kulturą i syropem klonowym płynącej, czyli do La Belle Province, Quebec, francuskojęzycznej prowincji Quebec. Dzisiaj podzielę się z Wami popularną, lokalną, piękną tradycją związaną z krainą słodkich klonów. Kanada słynie z liścia klonowego. Oczywiście jest tu ogrom lasów, z czego trzydzieści procent to właśnie lasy klonowe, a w większości lasów liściastych są właśnie drzewa klonowe. Te lasy jesienią dają nam piękny festiwal kolorów, a teraz w okresie wiosennym, kiedy noce są jeszcze zimne, a w dniach przybywa słońca i ciepła, te legendarne drzewa klonowe zaczynają ciec słodką klonową wodą. Tę wodę klonową w tradycyjny sposób zbiera się w takich blaszanych wiaderkach, gotuje w wielkich kotłach i powstaje z niej słynny na cały świat syrop klonowy. Słuchajcie, to jest najbardziej słodka tradycja Quebecu. <laughs> Szczególnie właśnie w prowincji Quebec zrobiła się z tego cała ciekawa i modna tradycja. W tym właśnie okresie marca i kwietnia cieknących słodkich klonów, kiedy zbierana jest woda w lasach klonowych, przy tych właśnie lasach są takie tradycjonalne chatki, najczęściej drewniane, które nazywamy cabane à sucre, czyli słodka chatka. A z nimi związany jest cały klonowy, zabawowy festyn. Zjeżdżają się tu całe rodziny, całe grupy, by skorzystać z wielu fajnych atrakcji. Oczywiście jest biesiada kulinarna z daniami z syropem klonowym. Jest też folklorystyczna, tradycjonalna muzyka i zabawa taneczna.
A na zewnątrz bryczka i spacer w lesie klonowym. Nazywamy ten okres C'est le temps des sucres, czyli czas na słodycz. Tych cabane à sucre jest w Quebecu ponad dwieście, a ja co roku jeżdżę do takiej w mojej okolicy, która ma opinię najpiękniejszej cabane à sucre w całym Quebecu. Nazywa się ona Sucrerie de la Montagne, czyli górska słodka chatka. Jest położona na zachodnich przedmieściach Montrealu, w bardzo malowniczej miejscowości Rigaud, gdzie lasy, rzeka i góra Rigaud urzekają nas swoją piękną naturą i wielką przestrzenią. Sucrerie de la Montagne, czyli ta praktycznie najpiękniejsza cabane à sucre w całym Quebecu, znajduje się w samym sercu klonowego lasu. Tu produkuje się syrop klonowy z całym kun-, kunsztem i poszanowaniem natury i starej tradycji. Autentyczny i znany tutaj personaż właśnie tej kabany jest jej założyciel Pierre Fauché i wraz ze swoim synem Stefanem podtrzymują i celebrują tą ciekawą, quebecką, słodką tradycję swoich przodków. Jest tu jak w starej epokowej kanadyjskiej osadzie. Drewniane zabudowania, dwie piękne sale jadalne, kuźnia, warsztat, piekarnia, sklepik. No i w tym czasie, żeby skosztować tych wszystkich, e, tradycyjnych dań quebeckich z syropem klonowym, jest oferowany cały forfet gastronomiczny i próbujemy wszystkiego. Za zdrowe to może nie jest, ale na pewno jest swojsko, słodko, zabawnie i wesoło. Uwielbiamy właśnie w ten, y, w tym okresie spędzać nasz czas, dobrze się bawimy, słodko najadamy, no i świętujemy.
Where you come from, Cotton Eye Joe? If I'd been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If I'd been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If I'd been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? She came to town like He brought disaster wherever he went. The hearts of the girls to heaven sent. They all ran away, so wherever he know. That don't matter, seven, seven, nine, two. I'll be married a long time.
Tą wodę, którą pozyskujemy z klonów, ją samą możemy naprawdę uznać za bardzo, bardzo zdrową. To bogactwo mikroelementów, minerałów, witamin, enzymów, polifenoli, przeciwutleniaczy, probiotyków. Jest naprawdę idealna do nawadniania organizmu, to jeden z najlepszych elektrolitów. Ma taki lekko słodkawy smak i ja osobiście za nią przepadam. A pozyskiwany z tej wody syrop klonowy, nazywany tutaj w Quebecu białym złotem Quebecu, też ma walory zdrowotne. Jest przede wszystkim lepszą alternatywą dla cukru i oczywiście należy go spożywać też z rozsądnym umiarem, choć w tym czasie o ten umiar naprawdę jest ciężko. Jest to źródło świetnej naturalnej energii, łatwo przyswajalnego pożywienia z lepszą kontrolą poziomu glukozy w organizmie i ma też wysokie działanie przeciwutleniające. Pamiętajcie, kiedy będziecie kupować syrop, zwracajcie uwagę na to, że ma on różne odcienie, różne kolory. Te jaśniejsze, takie bursztynowe, są subtelne w smaku, a im syrop jest ciemniejszy, tym będzie silniejszy, mocniejszy w smaku. Syrop klonowy jest przepyszny. Jest naprawdę wspaniały w smaku i każdemu polecam, żeby go spróbować. Kiedy będziecie go szukać, pamiętajcie, żeby był sto procent autentyczny i nie kupujcie go w żadnych plastikowych butelkach, bo wtedy na ogół jest to jaki, jakaś podróbka syropu z kukurydzy o smaku klonowym, a to jest katastrofa dla zdrowia.
Oprócz syropu klonowego są różne inne produkty z klonów. Tutaj popularnie można znaleźć cukier klonowy, płatki klonowe, masło klonowe i wszelkie słodycze, cukierki, lizaki. Jest to zawsze zdrowsza alternatywa dla cukru, a jak potrzebujemy sobie sucre le bec, czyli osłodzić pyszczek. Oczywiście możemy też gotować z syropem klonowym, a tutaj dzielę się z Wami już tą tradycją na miejscu.
Tutaj mam syrop klonowy, a z tyłu za mną słodka chatka. To tam bawimy się co roku. Co możemy zrobić z tym syropem klonowym? Wszystkie desery, krepy, placki i dorzucić syropu klonowego. Jest cała kuchnia przepisów, które możemy robić z syropem klonowym. Wiecie co, podam Wam przepisy w opisie, kilka fajnych przepisów, na przykład marchewki, nawetki, jakieś warzywa korzenne, pietruszka wymieszane z przyprawami, solą i z syropem klonowym. Zapieka się to w piekarniku przez kilkadziesiąt minut i wychodzi naprawdę niebo w gębie. Um, ciasta. Tarta orzechowa z syropem klonowym. Jest przepis na dole. Tutaj serwuje się kiełbaski, szynkę z syropem klonowym. Kto lubi, może zjeść przynajmniej raz w roku. Bardzo popularne są fasolki czerwone, które najpierw namoczymy przez całą noc, później ugotujemy w szybkowarze, a potem w masełku na patelni z syropem klonowym podgrzewamy i tak serwujemy na śniadanie. Może być z jajkami. Jajecznica również z syropem klonowym. Pycha. Najśmieszniejsze danie to jest tak zwane les oreilles du Christ. Nie żartuję. Tłumaczę dosłownie. Uszy Chrystusa. <laughs> Tak, tak. Jest to bekon zasmażany w soli i również robiony z syropem klonowym. To jest hit cabane à sucre. Nie wiem, czy będzie Wam smakował, ale wszyscy Quebecy i Polacy mieszkający w Quebecu jak najbardziej to jedzą i im smakuje.
Clou programu jest końcowy deser, bo oczywiście jest wiele deserów w kabanie cukrowej. Ale ten ostatni to prawdziwa atrakcja. Popatrzcie, wylewa się zagrzany, gorący syrop klonowy bezpośrednio na śnieg. On wtedy Zamarza, ścina się, a my patyczkami drewnianymi zbieramy ze śniegu, z lodu ten zamarzający syrop klonowy i robimy sobie wspaniałego, słodkiego lizaka o klonowym smaku. Rewelka. Ślinka leci wszystkim, i małym, i dużym. Spróbujcie, smacznego! Po obfitym i słodkim posiłku zawsze udajemy się na spacer do okolicznego lasu. To piękny, klonowy las, z którego możemy korzystać i wykorzystać te wszystkie dobrodziejstwa naszej pięknej, potężnej kanadyjskiej natury. Spacer w takim lesie naprawdę wspaniale wpływa na nasz umysł i na nasze ciało. Bardzo podnosi pracę naszego układu odpornościowego. Jest to kąpiel w jonach ujemnych naturalnego środowiska, która zawsze oczyści nas ze wszystkich skutków dobrodziejstw komfortowych i jednak sztucznych pomieszczeń, w których najwięcej przebywamy. Kochani, dzielę się z Wami dzisiaj takim moim stylem życia, bo to są właśnie takie moje klimaty. Spacery, regularny kontakt z naturą, ciekawość, odkrywanie nowych tradycji, nowych kultur, poznawanie ciągle czegoś nowego, celebrowanie życia i kolekcjonowanie doświadczeń, ale też i szukanie alternatyw, lepszych wyborów do naszego stylu życia i podejście do siebie i do życia takie właśnie z uśmiechem, z lekkością. To wszystko ma wpływ na nasz dobrostan i na dobre, łagodne życie. Niech Was więc mój przykład motywuje i inspiruje.
A w domu może spróbujecie coś ugotować z syropem klonowym. Podaję Wam kilka przepisów w linku w opisie pod tym filmem. A teraz zapraszam Was do poczucia nastroju tej cabane à sucre i krainy słodkich klonów, quebeckiej najsłodszej tradycji i folklorystycznej muzyki.
Puisque j'ai pu faire une petite chanson qui ira pas plus loin qu'ici.
To jest najlepsza piosenka!
Comment ça va, ma petite sœur? Viens que je te serre dans mes bras. Puis as-tu retrouvé le bonheur dans ton trip au Canada? Dans le bout de cette année, il s'est pas passé grand-chose, c'est un peu morose. J'espère au moins que c'était le fun là-bas, je suis fier que tu m'aies pas ramené un beau-frère de l'Alberta, ça m'aurait un peu ébranlé. Jure-moi donc que cette fois-là, tu restes à maison pour de bon. Anyway, je suis content que tu reviennes, t'arrives en même temps que l'automne. C'est que ça m'a fait ben de la peine de te voir partir, ma mignonne. Ici, y a papa qui se remet de sa petite opération. T'aurais dû le voir, il fait qu'il fallait le traiter aux petits oignons. Et maman s'est inquiétée toute l'année à cause de toi. De mon bord, j'ai décidé d'arrêter de végéter. Je rentre à l'université, on verra ce que ça va donner. Mais tu me connais, je suis pas motivé plus qu'il faut, c'est pas nouveau. Anyway, je suis content que tu reviennes, t'arrives en même temps que l'automne. C'est que ça m'a fait ben de la peine de te voir partir, ma mignonne.
Je te plumerai la tête, je te plumerai la tête, et la tête, et la tête, alouette, alouette, ah.
J'ai rien entendu, allez-vous répondre? Sur la grande côte, elle est montée, sur la grande côte, elle est montée. Elle a perdu son ami. Ah ouais, on a ma belle, je t'emmène n'importe où. On va bûcher du bois, gueuler avec les loups. Mais je ne t'entends dire jamais. Avec les autres m'appellent, on faire un tour, on va faire des fous, on va faire l'amour. Et je te jure qu'on va mieux. Quand j'ai jamais bien aimé, pour y montrer où c'est que j'étais né. Aussi tout arrivé, mon blanc va jouer le bar. Quand j'y retourne, ça me fait mal. Quand il va, ça me fait si bien. Il a construit le sang de la. When it's over, so they say, it will rain a sunny day. I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down a sunny day? I don't want him 'cause Sam, he was no good, so ha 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 ha. What am I supposed to do? What have a town and these two from the sofa.
A teraz zapraszam Was na wycieczkę fotograficzną i filmową po słodkiej chatce i quebeckiej, kanadyjskiej tradycji syropu klonowego.
Ton arrière-arrière-grand-père, il a défriché la terre. Ton arrière-grand-père, il a labouré la terre. Et puis ton grand-père a rentabilisé la terre. Et puis ton père, il l'a vendu pour devenir fonctionnaire.
Et puis toi, mon petit gars, tu sais plus ce que tu vas faire dans ton petit trois et demi, ben trop cher, fret en hiver. Il te vient des envies de devenir propriétaire et tu rêves la nuit d'avoir ton petit lopin de terre. Ton arrière-arrière-grand-mère, elle a eu quatorze enfants. Ton arrière-grand-mère en a eu quasiment autant. Et puis ta grand-mère en a eu trois, c'était suffisant. Puis ta mère en voulait pas, toi t'étais un accident. Et puis toi, ma petite fille, tu changes de partenaire tout le temps. Quand tu fais des conneries, tu t'en sauves en avortant. Mais y a des matins, tu te réveilles en pleurant quand tu rêves la nuit d'une grande table entourée d'enfants. Ton arrière-arrière-grand-père a vécu la grosse misère. Ton arrière-grand-père, il ramassait les cennes noires. Et puis ton grand-père, miracle, est devenu millionnaire. Ton père en a hérité, il l'a tout mis dans ses R E E R. Et puis toi, petite jeunesse, tu dois ton cul au ministère. Pas moyen d'avoir un prêt dans une institution bancaire pour calmer tes envies de hold-upper la caissière. Tu lis des livres qui parlent De simplicité volontaire. Tes arrière-arrière-grands-parents, ils savaient comment fêter. Tes arrière-grands-parents, ça swingait fort dans les veillées. Puis tes grands-parents ont connu l'époque yéyé. Tes parents, c'était les discos, c'est là qu'ils se sont rencontrés. Et puis toi, mon ami, qu'est-ce que tu fais de ta soirée? Éteins donc ta T V, faut pas rester en cabané. Heureusement que dans vie, certaines choses refusent de changer. Enfile tes plus beaux habits, car nous allons ce soir danser.
Jak jesteście w słodkiej kabanie, cabane à sucre, obowiązkowo musicie założyć koszulę w kratkę. To jest tradycja, więc jak będziecie jeść syrop klonowy i zrobicie sobie kanadyjski dzień kulinarny, to ubierzcie się w tradycjonalne kratki. Może być taka, albo, albo taka, obowiązkowa z dżinsami. Nie zapomnijcie, to jest tradycja. Koszulę w kratki. Albo może być i taka. Oczywiście koszula w kratkę. Czarno, czerwona to jest quebecka tradycja. Skoro ja jestem w kratce, to piesek też obowiązkowo na spacerze w krateczce. Dziękuję Wam, że byliście, że obejrzeliście do końca to wideo. Napracowałam się, ale mam nadzieję, że było warto, że pokazałam Wam kawałek Kanady i tej tradycji, słodkiej tradycji słodkiej chatki. Sprawiło mi to wielką przyjemność. Do zobaczenia!